dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery. To jest na parking jedziesz i schodzisz na dół.
Grzesiu.
dwadzieścia dwa.
No jak, jak, jak Grzesiu, to, to, to Konduś.
I rozumiesz, i skręcasz w lewo.
Andrzej, nosal!
Aha, tutaj, a to, to jest nowe stanowisko, to te schody betonowe tam były.
Nowe stanowisko. Grzesiu, na pierwszy parking od P K P.
szesnaście?
dwadzieścia sześć.
Ale, ale Grzegorz ma szesnaście.
Numer dwadzieścia sześć to jest cypel. Parę razy tam przewaliliśmy z Dominem. No ale zobaczymy, jak będzie. Powalczymy. Dzisiaj Domin jest ze mną jako trener. Team Mały Rekin. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, co pokaże jako trener. <laughs> Wszystko będzie jego wina w razie czego, nie? Zawody Mistrzostwa Koła. Olza sto dziesięć. Stanowisko tutaj, jak widać, nie jest złe, nie jest najlepsze. Jak wzdręga wejdzie, to będzie sama wzdręga, bo to zawsze na tym cypelku tak było, no ale zobaczymy, powalczymy. Już tu się pojawia wzdręga. Już sobie tu pływa. Jak się przebije przez tą wzdręgę, to wtedy wygram. Bo tu leszczyka też idzie fajnego dostać, no ale trzeba przez wzdręgę się przebić. Domin, nasze zwycięskie baty, patrz. <laughs> Tyle miało tu nie być. <laughs> Do tego podbieraka będą dzisiaj kapry szły.
No to trafiło mi się stanowisko nowe. Na tych zawodach pierwszy raz zrobione te stanowisko jest i gruntujemy teraz. No jest na baciku pięciometrowym, jest praktycznie dwa metry gruntu, cztery metry od brzegu. Także będziemy gruntować, będziemy zaraz nęcić i może coś blisko podejdzie, bo tam dalej jest jeszcze głębiej, także nie ma tej ryby co szukać na, na głębokiej wodzie teraz. A w studni ryby nie biorą.
Zanęta przesiana. Zobaczymy, czy kule się formują. No przyjdzie do tego jog jeszcze. Robaki musi być dosyć mocna. A tym bardziej, że mam głęboko na stanowisku, bo mam prawie trzy i pół metra. Więc musi na dno. Fajna. Dobra jest. Na razie więcej nie robię. Z tymi robalami. Z tą, z tą, z tą, z tą panie ochotką. Tu jest akuratnie zamrożona, tam jest żywa. Idziemy po zwycięstwo, nie? No zobaczymy. Jak co, napiszcie te komentarze na tego trenera w razie czego. To nie ja jestem winien. On wszystko przygotowywał, on wszystko dawał. <laughs> Jak co, to on.
Ręga. <laughs> Już przyszła. Na razie dajemy bez ochotki, zobaczymy, czy coś będzie dziubać. A będzie dziubać, to nie będziemy na razie dawać. Takie. Pierwsze punkty. <laughs> Prawie.
Same wzdręgi.
Całkiem przy brzegu tutaj w lewo, całkiem w lewo, żeby ci nie przeszkadzała, w lewo. No. Niech tam idzie ta wzdręga. Dobre. Troszkę se zostaw, a tam ciepaj na te większe.
Jedna była szesnaście.
Ja miała.
Aha.
To już masz punkt.
Coś tam jest.
No. I co? Miałem rację.
No.
Dziękuję. Dziękuję za doradztwo. <laughs> No, widziałeś, widziałeś. Popatrz, jak ci piękne płocie podchodzą. I tak możesz trzymać do końca zawodów. Ja, ja, tak rób, tak, na pewno tak wygrosz. Tak na pewno wygrosz. Podtrzymuj ta ryba ci godą, ciepaj tam co chwila kulka.
Mhm.
Malutko i twardo, na same dno musi iść. Tu jest za dużo wzdręgi, a ta wzdręga dżokiem na lewo.
Same wzdręgi. Nic konkretnego, wszystko czternasty rocznik. Czyli czternaście centymetrów. No, tam.
Okoń.
Nie, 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 same.
A jakiś leszczyk się trafił?
Nie ma nic, kompletnie nic. Tylko dwie płocie i chyba cztery wzdręgi takie powyżej piętnaście. szesnasty rocznik.
O, o. Powiem ci, Andrzej też tam coś wyciąga. Skromnie, bo skromnie, ale wyciąga. O, popytałem się o leszczyka, ty kolego.
No i właśnie już jest leszczyk.
Ty, ja umiem przynieść szczęście, popatrz.
No widzisz, no.
Bardzo mnie to cieszy, że złapałeś sobie punktowaną rybę.
Przychodź częściej, weź i
Mówi, zaraz za trzcinkami tutaj łowisz, tak? I już rybka, no popatrzcie. Kurde, a wszyscy narzekają, nie? No to akurat niemiarowa, no ale...
nie. Wzdręgulec, no.
Ściągłeś te wielkie, ja?
Krąpio.
Ale wiesz, że krąpik zawsze robi waga, nie?
No. Lin też.
Lin to są, liny to są bonusy tak zwane.
No mam dwadzieścia siedem jak nie.
Ja?
No. No masakra, no.
Elegancko.
No nie, co mi wlazł do siatki.
<laughs> Ale to jest taki sposób podobno, że dajesz drabina do siatki, nie? Zanęta na brzeg i same wchodzą.
Ja i deptą, deptą do, do środka.
No dobra, to sprawdzam was. Marcin, dawaj! Chodź zobacz, wyzerowane.
No co to mu zaglądać?
Sprawdź jeszcze.
Ja nie ma.
Stanowisko dwadzieścia osiem, a?
Tak.
Kabut Marcin.
Stanowisko dwadzieścia osiem. Kabut Marcin. siedemset osiemdziesiąt. Dawaj. Jedź. Sprawdź, czy jeszcze tam coś jest. Chyba nie ma już.
czterysta, no.
No tutaj będzie z kilo trzysta.
dwadzieścia sześć, a?
O, więcej nawet.
No
Ty masz stanowisko dwadzieścia sześć, tu jest. Stanowisko dwadzieścia sześć, Nosal Andrzej. Stanowisko numer dwadzieścia sześć, Andrzej Nosal. tysiąc sześćset trzydzieści pięć.
Jak to było? Daleko od
Daleko od siebie, Dokładnie.
ja. Tak to możesz trzymać. Fajny linek.
Dobra. Dobra.
O, to jest fajnie. Niemożliwe? Bo to będzie ta sama waga.
Nie, nie ma. nie ma
no, Tu jest fajny okoń.
Tu masz stanowisko dwadzieścia cztery.
tysiąc sześćset dwadzieścia.
sześćset dwa, tysiąc sześćset dwadzieścia.
jeden, dwa, nie?
Grzegorz, mam do ciebie pytanie. Nie przesadziłeś troszeczkę?
No, troszeczkę może.
<laughs> Co to ma być? <laughs> Powiedz. Grzegorz, co to ma być? Piękny. Gratulacje, wiesz, pięknie.
Dziękuję ci bardzo.
Najbardziej mi się podoba ten okonik tutaj. Jak tyś go chycił, powiedz?
Nie wiem, sam nie wiem. Sam jestem w szoku.
Tak.
Ale ostatni nie będziesz, widzisz.
A do jednej garści. To jeszcze mi się w życiu nie zdarzyło. Ważyło tego wszystkiego. I dwadzieścia dwa.
Siaty nie urwało tam.
No, no.
sto pięć.
Co tam mamy?
Masakra.
Ale powiem ci, szwagra pobiłeś Grzesia.
Ale coś, ty, jak Same zdręgi takie, kurczę.
no. Ale on ma cztery ryby, sto gram.
Co rzut, to można powiedzieć
Może więcej.
Same wieloryby.
Szmatki ci wyleciały z pokrowca, wiesz?
No?
Szmatki tam ci wyleciały.
Zobacz, zero jest.
Ja.
Zero jest.
Dobra.
Miska.
To samo było.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Młody trzy godziny na
Stanowisko numer dziewiętnaście. Rutkowski Piotr, sto czterdzieści pięć.
Stąd przy wadze, ja ci zrobię zdjęcie fajne.
<laughs> Kur, nie ma do czego, kurwa.
ja, no Jest, relacja będzie.
Proszę. Jest.
Taka rybka jak bas też się trafiła jedna. A tutaj będziemy porządne teraz ważyć siaty.
To jeszcze nie na tym stanowisku, Dominik. To jest płoć. To nie jest wzdręga.
Ona jest jakoś sztuczno.
Ale co z tego? Co z tego?
Trzeba było sprawdzić zawartość.
To mamy?
osiemset dziewięćdziesiąt pięć.
Największa ryba, jeżeli chodzi o płoć.
O, to kurde, zobacz.
Może bokiem wypadnie? Nie, wypadnie. A, ja?
Pierwsze miejsce, mówię, poczuję po ręce.
Dobra, ja idę.
sześćset sześćdziesiąt.
Ile? Jeszcze jedna tu jest.
Jeszcze jedna jest?
Dawaj jeszcze.
Przy samym końcu.
Takiego lechola.
Tu jest pierwsze miejsce. Lin. Piękny, leszcz piękny.
Zaraz to zważę. Jak to tylko do siatki dam.
Piękne ryby. Jeszcze nie wiemy, czy wygrałeś, ale piękne ryby.
To jest pierwsze na razie u Artura.
No ładnie.
Dobra, dobra,
Jeszcze dwie ryby, jeszcze dwie ryby.
Jeszcze dwie.
Dobra,
Dobra.
No tu już jest na pewno. Pierwszy.
Nie.
Nie. Ja ci mówię, że tak.
Nie ma, nie ma.
Nie znasz się.
Zapraszam koło siat, koło wagi.
Pierwsze.
Ale lin ma dwadzieścia cztery i pół.
tysiąc siedemset
Ale lina zmierzyć. Zmierzyć go.
Co to jest?
Ale twoim kurwa.
Dzień dobry.
Ale ty
Co? No jem. Znowu jem. Zaraz będzie ten gruba znowu. Nie wiadomo co.
Początek,
Dziękujemy wszystkim za przybycie na zawody. Teraz byśmy prosili o chwileczkę ciszy. Ogłos... Sędzia główny ogłosi wyniki. Proszę sędziego o ogłoszenie wyników.
A wy będziecie wręczać.
Tradycyjnie zaczniemy od juniorów. Pierwsze miejsce z wynikiem tysiąc sześćdziesiąt pięć Ortowski Bartłomiej.
Brawo!
Prezes, wręczę, wręczę, ja jestem sędzią.
Tak, z lewej, tak, tu, no.
Gratulacje, Bartek. Tu do zdjęcia sobie stań z wszystkimi.
Stań sobie tam koło prezesa.
Prezesa zdjęcie.
Nie ma,
Ściągnął, ściągnął.
Drugie miejsce z wynikiem czterysta piętnaście. Bardzo fajny debiut, jak drugie miejsce Blukacz Katia.
Brawo!
Katia!
Gratulacje. Proszę.
Gratulacje też również.
No, pierwszy raz na bata łowiła jak jest. Proszę. Czysty talent w takim razie. Trzecie miejsce z wynikiem sto osiemdziesiąt pięć. Żygadło Julia.
Brawo!
Julka!
Gratulacje, Jula.
Kobiety górą.
Jakby tata nie chytał, to byś miała pierwszy.
A, ci tata przeszkadzał tam, ja? Dobrze, pozostałym uczestnikom nie wiem, gratulujemy i proszę się sprężać na następne zawody. To, to były dopiero pierwsze. Także jeszcze kilka zawodów w tym sezonie jest. Na Dzień Dziecka, kto chce, proszę się zapisywać. No.
dwudziestego maja federowe, też mistrzowskie.
Tak, a za miesiąc właśnie o Mistrzostwo Koła, ale właśnie w Federze. Także też zapraszamy. No.
Poczytać regulaminy.
Przejdziemy do, teraz do kategorii seniorów. Pierwsze miejsce z wynikiem tysiąc siedemset siedemdziesiąt Kindalski Adam.
Brawo!
A się zastanawiał, czy opłaca się przyjeżdżać. Widzisz?
No hopie, już.
To miałeś
Drugie miejsce tysiąc sześćset trzydzieści pięć Nosal Andrzej.
Weźcie wyszły. Brawo!
O, Andrzejku.
Lekki na razie, ale myślę, że będzie ciężki.
To pusty.
A, no to co na pewno.
Trzecie miejsce z wynikiem tysiąc sześćset siedemdziesiąt Zasada Artur.
Brawo!
Artur taki niski.
Tak.
No, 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 kiedy sztipny, nie?
Ale mówiłem już, jak nie pierwszy, to trzeci, nie?
Ja wołaj ptaszek.
Ptaszek!
I tak to właśnie, widzowie, jest. Skończyliśmy zawody. Jak to Andrzej wspominał, moja wina, moja wina będzie jak przegra, no i moja wina jak wygrał jako trener. Do zobaczenia w następnego filmiku.